Dzisiaj taki krótki film, trochę na gorąco, dlatego też kręcony telefonem, bo chcę to nagrać jakby szyb, szybko się do tego odnieść, bo ludzie wysyłają mi masę privów teraz na bagiecie, a sprawa będzie dotyczyła ostatnich wydarzeń z Konina, gdzie policjant śmiertelnie postrzelił dwudziestojednolatka, wobec którego podejmował czynności. Chciałbym się tylko krótko odnieść właściwie do dwóch kwestii, do dwóch kłamstw, które padają w wypowiedziach różnych ludzi, również ludzi, którzy są gdzieś tam w jakiś sposób, może nie decyzyjni, ale na pewno mają funkcję opiniotwórczą, czy też jakąś ekspercką w społeczeństwie. Więc zapraszam.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Absolutnie nie mam zamiaru opiniować w tej sprawie, bo ani nie jestem do tego kompetentny, ani nie jestem do tego uprawniony, ani tak naprawdę nie mam nic bardzo ciekawego do powiedzenia w tej kwestii. Opieram się tylko i wyłącznie na informacjach, które usłyszałem z mediów i z jakichś oficjalnych źródeł, które wy też słyszycie i możecie wyciągnąć podobne wnioski do mnie. Są do tego powołani ludzie, pracują nad tym profesjonaliści, więc dajmy im pracować. Apeluję tutaj o niełykanie jakiejś medialnej papki szopki, która się teraz tam gdzieś odprawia, jak to zawsze przy jakiejś kontrowersyjnej interwencji policji. Natomiast chciałbym zdementować dwie największe głupoty, które usłyszałem w, na kanwie tych wydarzeń z Konina, które są po prostu nieprawdziwe i które są kłamstwami, które powielają ludzie, którzy, albo którzy też sami gdzieś celowo wypuszczają je do sieci. Jeszcze tak przed tym wszystkim jest to jak najbardziej wielka tragedia, szczególnie dla rodziny, śmierć młodego człowieka. Każda śmierć jest tragedią, więc nie mam tutaj zamiaru absolutnie umniejszać tego. Umarł młody człowiek. Szkoda, no tak jak szkoda każdego młodego człowieka, który, który umrze. Abstrahując od tego, czy, czy czynności podjęte, wykonane na miejscu przez policjantów były prawidłowe, czy nie były prawidłowe, to chcę poruszyć dwie rzeczy, które notorycznie słyszę i czytam na internecie. Rzecz pierwsza. Że policjant musi oddać strzał ostrzegawczy, bo jak tego nie zrobi, to w ogóle nie dopełnił obowiązków, czy tam przekroczył uprawnienia i właśnie słyszałem milion głosów, że a ten policjant z Konina musi za to odpowiedzieć, że policjant nie oddał strzału ostrzegawczego, czy tam nie krzyknął stój, bo strzelam, chociaż chyba, chyba z tego co czytałem krzyknął. Jak tak może być? Dlaczego tak zrobił? To jest niedopuszczalne. No, no to muszę powiedzieć, że jest to kompletny bullshit, jest to kłamstwo, że policjant musi oddać strzał ostrzegawczy, policjant nie musi wcale oddawać strzału ostrzegawczego.
Jest coś takiego jak czynności przed użyciem broni palnej i to jest konkretna procedura, która mówi o tym, że przed użyciem broni palnej policjant identyfikuje swoją służbę okrzykiem policja, krzyczy stój, bo strzelam, oddaje strzał ostrzegawczy i dopiero wtedy po wypełnieniu tej procedury oddaje strzał amunicją penetracyjną w kierunku osoby. I to jest generalnie co do zasady prawda. Ale w ustawie o środkach przymusu i bezpośredniego i broni palnej jest potem powiedziane, że jeżeli zwłoka spowodowana przez zastosowanie całości procedury naraziłaby uprawnionego albo inne osoby na utratę życia albo zdrowia, to wtedy od tej procedury można częściowo lub w całości odstąpić. I teraz taki mały przykład, jak to może wyglądać, jak taka sytuacja, która usprawiedliwiałaby policjanta w przypadku, kiedy nie użyłby całości tej procedury.
Put it down! Put it down!
Więc w sytuacji, kiedy na przykład osoba, nie wiem, wyciąga jakiś ostry przedmiot typu nóż, maczeta, nożyczki i próbuje nam go wpieprzyć w krtań, w głowę, w oko, czy komuś, kto stoi obok, to wtedy nie mamy czasu na to, żeby wyciągnąć broni, wyjść z, wyjść nią na cel, krzyknąć policja, stój, bo strzelam, oddać strzał ostrzegawczy, jeszcze strzelić do osoby, bo jeżeli byśmy to zrobili, to wtedy moglibyśmy skończyć z nożyczkami w głowie, albo osoba obok mogłaby skończyć z nożem w oku i zgadnijcie, kto by za to odpowiedział? Policjant. Więc jest to kompletny bullshit. Policjant wcale nie musi oddawać strzału ostrzegawczego przed użyciem broni palnej i są konkretne yy, przesłanki ku temu użyte w ustawie. Więc nie rozumiem w ogóle, po co wypowiadać się na tematy, na które nie mamy pojęcia. Znaczy wiem po co, po to, żeby się można było potem przy wódeczce yy, i przy ogórkach z Biedronki w domu pokrzyczeć na policję i pomówić, jaka to policja jest zła i nieprofesjonalna, bo to zawsze jest jakby w, w modzie. Sprawa druga. Mianowicie główna niejasność tam, która wynikła z tej interwencji, to było to, że policjant miał strzelać w pościgu za osobą, kiedy osoba już się od, nie, od niego oddalała, tak naprawdę przed nim uciekała i wtedy policjant miał strzelić do tej osoby. Z tego, co dzisiaj chyba słyszałem w radio, oczywiście jeżeli to jest nieprawda, to potraktujcie to jako gdzieś tam fałszywą informację ode mnie. Natomiast z tego, co słyszałem, rana wlotowa była jednak z przodu ciała, co ma niby tam świadczyć przeciwko temu, że policjant strzelał w pościgu. Natomiast tak, policjant też może strzelać do osoby, która już nie dokonuje żadnego zamachu, a jedynie ucieka policjantowi tylko po to, żeby policjant tą osobę mógł dopaść i zatrzymać czy ująć. Więc nie musi to być strzał do osoby, która bezpośrednio podejmuje jakiś zamach czy coś robi, ale może to być też oddany strzał po to, żeby tą osobę zatrzymać. Więc kolejny podnoszony argument, że osoba uciekała i bezbronna tak naprawdę już osoba uciekała przed policjantem i policjant do niej strzelił, No i co z tego? Jeżeli, wypa- jeżeli oczywiście nie wiem jak było tam, ale jeżeli przypadek mu na to pozwalał, to policjant może to zrobić. Nawet jeżeli ta osoba wtedy już uciekając jest bezbronna. I to wynika bezpośrednio z ustawy o środkach przymusu bezpośredniego i broni palnej. I mówi o tym przypadek trzeci i czwarty, czyli bezpośredni pościg za osobą, wobec której użycie broni palnej było dopuszczalne w przypadkach określonych w punkcie jeden, czyli między innymi w przypadku, kiedy osoba dopuszcza się bezpa- bezpośredniego, bezprawnego zamachu na, na życie i zdrowie uprawnionego lub innej osoby, czyli na przykład ktoś dziabnął cię nożem albo dziabnął osobę obok, zaczął uciekać, to ty dalej możesz za nim strzelać, po to tylko, żeby go zatrzymać. Albo jeżeli chcemy ująć osobę, kiedy istnieje uzasadnione podejrzenie, że popełniła przestępstwo wymienione, jest taki wymieniony katalog przestępstw, to jest na przykład czyn o charakterze terrorystycznym, zabójstwo, podpalenie, zgwałcenie, rozbój, yy, wymuszenie rozbójnicze. Oprócz tego jeszcze jest punkt drugi, który mówi o tym, że, że możemy strzelać do osoby w jej pościgu i w celu jej ujęcia, kiedy osoba próbowała na przykład bezprawnie odebrać nam broń czy innej uprawnionej osobie, albo nie podporządkuje się wezwaniu do odrzucenia broni, odrzucenia niebezpiecznego narzędzia albo materiału wybuchowego. Jeżeli chcecie się wgłębić dalej w lekturę o przypadkach, zasadach i warunkach użycia yy, i wykorzystania broni palnej, to zapraszam do ustawy, będziecie mieli link w opisie filmu. Zapraszam też do mojego filmu w ogóle o środkach przymusu bezpośredniego i broni palnej. To są właściwie, to jest właściwie kilka filmów, gdzie omawiam warunki, zasady i przypadki użycia i wykorzystania środków przymusu i broni palnej. Nie słuchajcie bzdur, to jest nieprawda, że policjant nie może strzelać do osoby, która ucieka, i to jest nieprawda, że policjant musi zawsze oddać strzał ostrzegawczy. To jest bullshit, to jest kłamstwo, nie wierzcie temu, tyle. Tak jeszcze nawiasem mówiąc, yy, chciałbym poruszyć temat tego, co ostatnio stało się pod jednostką policji w Koninie. Stała się tragedia. Umarł młody człowiek, rodzina jest w żałobie. I czy serio wszyscy, którzy tam byliście, pluliście na policję, krzyczeliście, wyzywaliście, przyprowadziliście nieletnie osoby pod wpływem alkoholu, popełniliście szereg przestępstw i wykroczeń, serio uważacie, że to jest yy, w porządku sposób na uczczenie pamięci młodego człowieka, który umarł?
Zawsze i wszędzie! Policja jebana będzie! Zawsze i wszędzie! Co strzelaj do mnie tym gazem? Bo stoję i krzyczę na ciebie! Ty jedziesz we mnie gazem!
Uważacie, że rodzinie tego chłopaka będzie miło, jeżeli przyprowadzicie tam pijane dzieci i będziecie popełniali przestępstwa, zachowywali się w taki sposób, tańczyli do jakiejś muzyki, bo też to tam widziałem? No, myślę, że powinniście się nad tym zastanowić. Tyle. Dzisiaj film na poważnie, także kończę temat. Mam nadzieję, że sytuacja się wyjaśni bez jakichś tam e, niedomówień, że dojdziemy prawdy. Jeszcze raz apel, nie słuchajcie tych kłamstw, o których wspomniałem, czytajcie akty prawne, a jeżeli nie macie pojęcia na jakieś tematy, to się nie wypowiadajcie i nie dajcie się ponieść medialnej papce, którą czasami słyszymy, tylko czekajmy na rzetelne informacje i pozwólmy pracować ludziom, którzy są do tego powołani. Tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć, hej.